Siemka, siemka, z tej strony Krzychu i witam znowu na kolejnym unboxingu. Kurde, dopiero co przedwczoraj otwierałem fajnego arcade sticka dla Mega Drive'a. Jeśli nie oglądaliście, możecie sobie to obejrzeć w ostatnim filmie. A dzisiaj będziemy otwierać kolejnego arcade sticka już dla Dreamcasta. Zaraz sobie to rozpakujemy. Długo polowałem na tego arcade sticka. W końcu się udało. Zabieram się do otwierania, bo nie mogę już się doczekać. Zobaczmy, gdzie tu możemy przeciąć tutaj. Udało mi się zakupić tego arcade sticka za 270 zł. Myślę, że cena jest fajna. Zobaczymy jeszcze, jakim to stanie jest. Powinno być w stanie dobrym lub wskazaniem na bardzo dobry. Oj, sorry. Zaraz zobaczymy. Kurde, już się nie mogę doczekać. Wiecie, arcade stick dla Dreamcasta był produkowany. Dreamcasta był produkowany przez AGTech na zlecenie Segi. Myślę, że jeden z lepszych arcade sticków, w opinii wielu graczy, jeden z lepszych. Zaraz się przekonamy. Jest też dość łatwy w upgrade'ach, w przeróbkach. Także zawsze można sobie tu włożyć jakieś fajne bebechy. Rzeczywiście z automatu, jakieś gajgi, przyciski i tak dalej. Kurde, gdzie to jest pozamykane? Aha, tutaj jeszcze. Już nie mogę się doczekać. Już tnę. Woreczki, woreczki. Powiem wam, że targowałem się <laughs> dość, dość długo ze sprzedającym o tego arcade sticka, no ale udało się. Jakoś żeśmy się porozumieli w końcu. A tu mamy jeszcze stretcha. Pierwszy raz będę miał w ogóle w rękach arcade sticka dla Dreamcasta. Kurde, ale się cieszę. Nawet bardziej niż z tego dla Mega Drive'a. Już widzę, się wyłania jego obraz z podworów. Jeszcze mamy folię tą bąbelkową. Gdzieś tutaj przeciąć. No, gdzie to jest jeszcze zapakowane? Znaczy zlepione. Gdzieś tutaj.
Dobrze, dobrze, że jest dobrze. <laughs> Dobrze, dobrze, że jest dobrze. Fajnie, że jest porządnie zapakowane. Zawsze to lepiej niż by miało być źle zapakowane. Już się kabel pojawia. No wychodź wreszcie. Jest większy, dużo większy niż ten stick od Mega Drive'a. Poczekajcie troszeczkę na dół. O. I zobaczymy. Tak się prezentuje. Stylizowany na te maszyny od Astro City. Czarny napis sugeruje, że to jest wersja na Japonię, bo gdy jest biały, to jest europejska. Wejście na kartę WMU. Start. Klikanie oczywiście gajgi. Ale widzę, że już tu ta dolna już tak nie odbija. O. Ona działa, ale już nie odbija. Możliwe, że trzeba będzie robić rzeczywiście. Chociaż ona tu chodzi. Możliwe, że trzeba będzie robić po prostu upgrade. Rzeczywiście włożyć jakieś automatowe bebechy. Z czasem się przekonamy, z czasem może coś zrobię. No fajne, fajne. Za 270 zł myślę, że ok. Klikanie słychać, fajne. O, widzicie, z dołu w górę ona tak pomalutku. Chyba że jeszcze trzeba rozkręcić i zajrzeć do mechanizmu, że przesmarować. Pod spodem tutaj mamy coś takiego jak, nie wiem, przypalone to było, czy co. Tutaj też. Tutaj też. I tutaj też. Tak by nóżki od gorąca się przypaliły? Nie wiem. HKT 7300. No stan taki, bym powiedział, czwórka, nie? Ale za 270 zł myślę, że ok. Zaraz sobie go przetestujemy, sprawdzimy, jak on działa. Ale fajnie, kurde, to klika wszystko. Guziki mają taki płytki skok. Nie wiem, to będzie 2-3 mm może. Wszystko klika tutaj na gajze też. Jedynie ta, widzicie, odbija, ale nie, może ona tak chodzi. Ale wątpię. Powinna bardziej odbijać, mi się wydaje. Dół góra jest bardziej wyrobiony niż prawo-lewo. Ciekawe czemu. W każdym razie może zrobię sobie upgrade i włożę tu jakieś Sanwa czy coś automatowego, że tak powiem, bo jest łatwy, łatwy w upgrade, widziałem. Cieszę się, że go wreszcie mam do Dreamcasta. Także przechodzimy do testów.
Ok, podłączyłem arcade sticka pod Dreamcasta i włączyłem CRTK. Zaraz będziemy sobie testować. Oczywiście tak standardowo trzy gry. Bijatyka, szmapsik i platformówka jakaś. Jeszcze jedna sprawa. Zobaczcie na gajgę, jak chodzi. Na początku, przed chwilą <laughs> widzieliście, jak ta gajga tak ciężko odbijała, no nie? Co się okazało? Zjełczały smar w środku, bo arcade stick ma swoje lata oczywiście. Psiknąłem trochę IPA poza kamerą i proszę. Trzeba będzie to rozebrać, też nasmarować jakąś wazeliną techniczną, smarem technicznym jakimś, żeby to po prostu wchodziło tak, jak się należy i resztkę starego smaru trzeba będzie tam pousuwać, ale jest ok. Gała chodzi jak tralala, jak masełko. Sprawdzimy sobie również kartę pamięci, zaraz włączę, a później sprawdzimy sobie, czy w ogóle tu są wibracje, nie? Fajnie by było, jakby nam arcade stick się trząsł w trakcie grania. Ja załączam kartę pamięci. Zerknę tylko, czy wszystko się nagrywa, jak się należy. Chyba tak. Uruchamiamy. Oczywiście Dreamcast z GDM-u. Dźwięk chyba jest, wszystko jest. Dobra. Na pierwszy ogień myślę jakaś bijatyczka, nie? Łyczek kawki, wasze zdrowie. Nie zapomnijcie o subikach, lajkach i komentowaniu. Jaka dobra kawa. Dobra, lecimy. To tu sobie na pierwszy. O, Capcom SNK 2. Zapodajmy na początek. Jeszcze jedną taką, można powiedzieć, troszkę minus wyczaiłem tutaj. Nie będzie można robić tego soft resetu z GDM-u, bo nie mamy spustów po prostu. I chyba raczej nam nie wpadnie ten soft reset. Chociaż mamy YC, to może i wpadnie. Spróbujemy. Dobra, start. Bo tam się robiło spust 4, spust, trzymał się spust lewy, prawy, 4 przyciski i start. No to by wypadało wszystkie 6 przycisków i start. Może i działa, zobaczymy. Dobra, zagrajmy sobie. Zobaczmy, jak wchodzą nam Hadoukeny i inne pierdzieluchy. Opcje. Zobaczmy sobie controller setting. O, tu mamy wszystko chyba ustawione. X to mamy low punch, medium punch i Z to jest high punch. I tutaj tak samo. Fajnie. O, możemy wibrację ustawić, ale teraz nie mamy oczywiście włożonego tego vibration packa. Ale zaraz sobie sprawdzimy. Jeszcze raz włączymy i zobaczymy.
Gramy. Jedna rundka. Zobaczymy, jak to wszystko śmiga fajnie. Single matcha. Nie zmieniam tutaj na easy czy jakoś tak. Jak dostanę w pierdziel, no to dostanę. Oczywiście do gagi trzeba się będzie przyzwyczaić, tak jak do każdej nowej rzeczy, no nie? Każdego nowego kontrolera. Wszystko się nagrywa chyba. Mam nadzieję, że nie za głośno gra będzie. To wszystko będzie ok. Walczymy z tym, jak on się nazywał, z trójki. Oczywiście mam niewygodnie mi teraz, bo ja powinienem mieć tu tego arcade sticka, tu, na kolanach. Niewygodnie będzie troszkę, ale dobra. O, Hadoukenik tu chodzi. To też. Aj. Oczywiście trzeba się przyzwyczaić, tak jak mówiłem. Poszedł. Special. Jedna z lepszych gier, także jak na Playa 2 też jest, na Xboxa też jest. Także polecam. Ale oczywiście na Dreamcastie jest najlepsza, bo to wyszło na płytę arcade'ową Naomi i tu mamy Naomi, nie? Znaczy wy nie widzicie, Dreamcast tu stoi. Dobra, druga runda. Lecimy z dziadem. Dostał. Aj! O, jeszcze mi nie wchodzi ten pacur, nie? Ale dobra. Już widzę, że dobijatyk będzie fajny. Mięciutko chodzi, mówię, jak masełeczko. Czekajcie, jeszcze tu był jeden. A, nie weszło. Przeskoczył. No, dawaj. Jest, weszło. Ale jeszcze mnie pierdzielnął, no. No. Nie wyszło. Oczywiście trzeba poćwiczyć. Już widzę, że będzie fajnie to śmigać. Mięciuteńko. Także dobijatyk będzie dobry. Zobaczymy, jak będzie się zachowywał z platformówką i z jakimś szmapsikiem. Lecimy ze szmapsem. Uruchomiliśmy najlepszego chyba szmapsika na Dreamcasta, czyli Stormwind. Zajebisty tytuł. Uwielbiam go. Naprawdę polecam. Jak ktoś nie grał, to naprawdę niech zagra, jak lubi takie strzelaneczki. Przyspieszam. A, jeszcze jedno. Wsadziłem do... Widzicie to na kamerze? Wsadziłem do arcade sticka ten vibration pack od wstrząsów. Zobaczymy, czy tu będą wstrząsy 60 Hz. Wam się tam pojawi pewnie informacja do 60. Tak, poszło. 1080p i 60. Widzisz, nie mamy memory carda. Szkoda, że nie ma dwóch slotów, no ale dobra. Zawsze możemy sobie podłączyć padzika do portu drugiego, czy trzeciego, czy czwartego i tam wsadzić kartę pamięci i będzie to działać, nie?
Kurde, jak ja lubię tą grę. A, jak się cieszę. No dobra. Czekam na loading. Oczywiście pierwszy etapik, tak sobie, bo nie wiem, jakie rozłożenie będzie tu przycisków, ale
Das muss Die stählernen Schwingen sind nun unsere letzte Hoffnung.
dobra, przyspieszymy. To nie jest pora na oglądanie trailerów, znaczy trailerów, tych interek do gry. Co ciekawe, tu są też zaimplementowane osiągnięcia w tej grze. Dziwne rzeczy, nie? Dobra, opcje. Weźmiemy sobie easy. Control setting. Widzicie? I pokazuje nam się od razu arcade setting. No ciekawe, czy będzie pause menu. Pause game. Pause game to chyba tu, nie? <laughs> Startem. Może jest jakiś arcade stick, co tutaj ma start? Nie wiem. Dobra. Back. Screen zostawimy chyba, bo tu się i tak nie... Reset to default. Dobra. Potwierdzamy. Którym razem stąd wyjść, cholera? A, tu. Bonusy nie patrzymy. Nie wiem, czy sprawdzę tutaj te wstrząsy. Jak będą, jak mnie trafią, to będą. Zaraz zobaczymy. Lecimy. Świetny tytuł. Czy ja wyłączyłem w laptopie dźwięk, żeby on się nie powtarzał? Nie wyłączyłem. Dobra. Powinno być ok. I lecimy. Tu mamy pierwszą broń. Jest, są wstrząsy. Widzicie, jak miga? Super. Zobaczcie, jak miga. Teraz nie widać, ale migało przed chwilą. Którym się zmienia broń tutaj? Tym. Moja ulubiona zielona. Są wstrząsy, jest zajebiście. Czyli możemy sobie normalnie wpiąć sobie kartę pamięci do slotu pada. I po prostu sobie pykamy i nam się tutaj fajnie będzie wstrząsy będą, a zapisywać się gra będzie poprzez drugi pad. Chyba tak się da, na pewno się tak da. Czekajcie, bo tu mam jeszcze do tyłu strzelanie, z tego co pamiętam. To nie wiem, którymi guzikami dokładnie, bo... A, tu mamy taki power boosta. O, i trafiło mnie coś. Dobra. Mamy do przodu, do tyłu. A tu mamy zmienianie.
Ja bym chciał zieloną, bo ja lubię zieloną. Teraz sobie tutaj... Aj, kurde. Przedobrzyłem. Mamy bombę pod którymś. Mogłem przeczytać dokładnie, pod którym mamy co, ale dobra. Zabustujmy. Jebut. Świetny tytuł. Zajebisty. Ile ja razy go ogrywałem już na... O, bombę mam pod tym przyciskiem. O, i się trzęsie nam Joy. Fajnie. Znaczy Joy, arcade stick, fajnie. Zobaczcie, jak czerwono miga. Widać tam? Chyba widać było. Ale się świetnie gra. Zajebiście. No tu... Aj! By mnie trafili. Tutaj mamy zmianę do tyłu, do przodu możemy strzelać. Także trzeba zapamiętać po prostu paluchami, gdzie tu wciskać. Dobra, już nie będę ten. Pasowałby zmienić broń. Którym się to zmieniało? Nie tym. Tym też mam do tyłu strzelanie. Tym i tym, dwoma. A zmianę broni mamy pod trzecim. Dobra, na dole. Po prostu trzeba się przyzwyczaić do sterowania, nie? Lecimy. Zobaczcie, jak to zajebiście wygląda. Jak na CRT-ku to pięknie wygląda, mówię wam. Świetna gra. Jak się świetnie gra. Jestem mega zadowolony z zakupu. Gałeczka chodzi, tak jak mówiłem, no masełko, masełko. Nie będę chyba jej przerabiał na żadne arcade'owe gajgi i przyciski, chyba że się spierdoli. Ale raczej się nie spierdoli. Nie będę szarpał jak za flaka, jak to się mówi. Tylko w miarę delikatnie. Chociaż to też nie jest jakiś sprzęt lichy, no nie? Przejdziemy sobie tego pierwszego fagasa. I zmienimy sobie giereczkę na jakąś platformówkę. Tylko się zastanawiam, na jaką platformówkę by to... Bo myślę, że Sonic na przykład się nie za bardzo nadaje, bo Soniciem się nie steruje D-padem, tylko analogiem. Coś wymyślę. Co tam jeszcze mam do zabicia? Tu. No i dostał. I teraz mu przypierdzielimy. Czekaj, czekaj, którym to było? Nie tym. No i po nim. Świetna gra. Sprawuje się w szmapsach zajebiście. Jestem mega zadowolony, tak mówię. I co? Zmieńmy sobie na jakąś platformóweczkę, no nie, tylko nie wiem jeszcze co. Dobra, ja zmieniam grę. Mamy platformóweczkę. <laughs> Tak się złożyło, że padło na Gianna's Returns. No to co, zagrajmy, zobaczmy. Oczywiście ta gra to jest chyba fanowska, z tego co pamiętam, ale dobra, zobaczmy, jak się w to gra. Chwilę.
Na Dreamcasta, kurde, jakąś platformówkę 2D, no to tak bardzo jakieś chyba, że mówię, takie fanowskie, bo takich to chyba nie ma za dużo. Tak teraz myślę. Napiszcie w komentarzu, jakie są platformówki 2D dla Dreamcasta. Takie najlepsze, można powiedzieć, nie? Nawet Rayman 2 myślałem, no to też jest 3D. Soniki oba są 3D. Tu przyspieszamy. No zobaczmy. Jest dźwięk. Coś tam jest, podskok. Na razie tylko podskok. O! C mamy wyjście. Ale jaja. Sorry. Czyli guzikiem C wychodzimy z gry. A co się robi tamtymi? Dobra, będę dwoma grał. Pewnie jeden się strzela, drugi się skacze. Kurde, fajnie. No, idziemy. Tu jest takie specyficzne opóźnienie i ten tak troszeczkę się rwie ten ekran, ale to już jest tak w tej grze. Widać to na tym? Nie, u was tego nie widać. Na C tylko takie wyrwanie lekkie widać. O, będziemy strzelanie chyba. Nie, na razie nie. Na razie mam tylko... A widać tam na dole takie rwanie lekkie u was też. Dobra, idziemy. Już nie patrzę na lapka, bo nawet chyba zostawiłem... W sumie zostawiłem nawet włączony tam dźwięk, ale dobra. Tam nie przeskoczę chyba. Fajny tytuł, swoją drogą. Widzieliście, jak mnie ten zasłania kamień? No i na platformóweczkach się sprawuje. Stick też zajebiście. O wiele więcej frajdy daje granie... O kurwa, wlazłem na coś. Na tego kolca. O wiele więcej frajdy daje granie na takim kontrolerze niż na padzie. Czuje się klimat troszkę komodorowy. <laughs> Dobra. Leziemy dalej. Ja pierwszy etap sobie przejdę, no nie? Fajna gierka. Kurde, nie przeszłem jej. Później jest naprawdę trudno. Doszłem, chyba na karcie pamięci nawet mam tam chyba zapisane. Zapisane chyba save'a. Nie pamiętam już. O, nie trafiłem sobie. Dobra, doszłem. Zobaczmy sobie jeszcze drugi etapik, bo krótko. O, widzicie, z deszczem. O, wlazłem niechcący na tego, na łeb sowy. Nawet i nie widziałem w krzakach. Tu trzeba uważnie patrzeć, bo te obiekty zasłaniają. O, tutaj ten znany motyw. O, widzicie, jak fajnie, responsywnie działa ta gałeczka w tym sticku.
Lecimy. I chlas tutaj. Aj. I jest. Kurde, jak się cieszę, jak fajnie. I mamy fryzurę. Możemy rozwalać no, chodzę tu. Hamulce. I teraz tutaj. Staroszkolny tytuł, kurde, ale fajny. Dużo nowych gier to się może schować ze wstydu przed takim fanowskim projektem. No i będziemy mieć chyba koniec. A, jeszcze nie. Już nie pamiętam. O cholernder, ale bym wlazł pod sowę. A ile już w tych krzokach siedzi? Co oni tam brędzlują w tych krzakach, czy jak? No i gówno z kolcami, ja to nazywam. <laughs> No i tak się prezentuje Giana na Dreamcastie i stick chodzi zajebiście. Kurde, ale fajnie. Tak mówię, nie będę przerabiał go, bo podchodzi mi gajga, przyciski, jest wszystko fajnie. Także udany zakup. A ja tradycyjnie już zapraszam na prezentację tego arcade sticka na obrotowym ekspozytorze. Zachęcam oczywiście jeszcze raz do lajkowania, komentowania i subowania. Do następnego. Cześć.